Witajcie moi kochani. Dzisiaj rozpoczynamy przygotowania do świąt Wielkiej Nocy. Jest środa, środa popielcowa. I w tą środę popielcową chcemy rozpocząć nową serię Misterium Wielkanocne, Wielkopostne. W tej serii będziemy rozważać zarówno Słowo Boże, ale też i będą komentarze, które ma, mają nas przygotować, wprowadzić do świąt Wielkiej Nocy. I w tych komentarzach będziemy się opierać na tekstach Ojców Kościoła i to będzie również poprzedzone Słowem Bożym, które ma przygotować nasze, nasze serca i nasze dusze do, do obchodów tych wielkich świąt, na jednych z największych świąt naszej religii katolickiej. Zapraszam w takim razie do wysłuchania i do kontemplacji. Środa Popielcowa. Z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Krzycz na całe gardło, nie przestawaj. Podnoś głos Twój jak trąba. Wytknij mojemu ludowi jego przestępstwa i domowi Jakuba jego grzechy. Szukają mnie dzień za dniem, pragną poznać moje drogi, jak naród, który kocha sprawiedliwość i nie porzuca prawa swego Boga. Proszą mnie o sprawiedliwe prawa, pragną bliskości Boga. Czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Ty tego nie uznałeś.
Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich swoich robotników. Otóż pośćcie wśród waśni i sporów i wśród niegodziwego walenia pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozległ zgiełk wasz na wysokości. Czyż to jest post, jaki ja uznaję, dzień, w którym się człowiek umartwia? Czy zwiększ-, zwieszanie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem za posłanie, czyż to nazwiesz postem i dniem miłym Panu? Czyż nie jest raczej postem, który ja wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność ucieśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, do domu wprowadzić men biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. Czy twoje światło wzejdzie jak zorza? Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie, chwała Pańska iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie. Wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Pan ciebie zawsze prowadzić będzie, nasyci twoją duszę na pustkowiach. Odmłodzi twoje kości, tak że będziesz jak zroszony ogród, jak źródło wody, co się nie wyczerpie. Twoi ludzie odbudują prastare zwaliska, wzniesiesz fundamenty pokoleń i będą cię nazywać naprawiaczem wyłomów, odnowicielem uliczek na mieszkanie. Z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Tłumaczenie świętego Klemensa, papieża męczennika. Czyńcie pokutę. Popatrzmy uważnie na krew Chrystusa i rozważmy, jak bardzo jest ona droga Bogu, Jego Ojcu. Wylana dla naszego zbawienia, przyniosła całemu światu łaskę nawrócenia.
Przebiegnijmy myślą wszystkie wieki ludzkości, a przekonamy się, że w każdym pokoleniu dawał Pan okazję do pokuty tym, którzy chcieli powrócić do Niego. Noe nawoływał do nawrócenia i ci, co go posłuchali, zostali uratowani. Jonasz zapowiedział ruinę Niniwinom. Oni jednak pokutowali za swoje grzechy, a chociaż Bogu obcy, przebłagali Go przecież swoimi prośbami i dostąpili zbawienia. Słudzy łaski Bożej pod natchnieniem Ducha Świętego mówili o pokucie, a mówili o pokucie i sami Władca Wszechświata, dodając przysięgę. Na moje życie, mówi Pan, nie chcę śmierci grzesznika, lecz jego nawrócenia. I dodał jeszcze łaskawe wezwanie. Domu Izraela, nawróćcie się z waszych nieprawości. Powiedz synom ludu mego, jeśli wasze grzechy sięgną od ziemi aż do nieba, jeśli będą czerwieńsze od szkarłatu i czarniejsze od wora pokutnego, a zwrócicie się do mnie całym waszym sercem i powiecie mi, Ojcze, wysłucham was jak ludu świętego. Pragnąc zatem, aby wszyscy Jego umiłowali, stali się uczestnikami pokuty, wzmocnił Bóg ową wypowiedź aktem swej wszechmocnej woli. Dlatego też bądźmy posłuszni Jego woli, pełnej chwały i majestatu. Błagajmy o Jego miłosierdzie i łaskawość. Padnijmy na kolana i odwołajmy się do Jego miłości, porzucając próżne uczynki, spory i zazdrości, które prowadzą do śmierci. Bądźmy zatem, bracia, pokornego ducha, wyrzekając się wszelkiej próżności, pychy, zapamiętania i gniewu. Postępujmy według Pisma, mówi bowiem Duch Święty. Niech się nie szczyci mędrzec swą mądrością, ani siłacz swoją siłą, ani bogacz swoim bogactwem, lecz ten, kto się chlubi, niech się w Panu chlubi tym, że szuka Boga, że zachowuje prawo i sprawiedliwość. Pamiętajmy przede wszystkim o słowach Pana Jezusa, w których nauczał wyrozumiałości i cierpliwości. Tak przecież mówi: bądźcie miłosierni, abyście dostąpili miłosierdzia. Odpuszczajcie, aby wam odpuszczono. Jak drugim czynicie, tak i wam czynić będą. Jak dajecie, tak i wam zostanie dane. Jakim sądem sądzicie, takim i wam os- osądzą.
Jaką dobroć innym okazujecie, taką i wam okażą. Jaką miarą mierzycie, taką samą i wam odmierzą. Niechaj to przykazanie i te polecenia staną się nam źródłem siły, abyśmy umieli żyć w pokornym posłuszeństwie Jego świętym słowom, gdyż Pismo Święte powiada: na kogo zwrócę moje spojrzenie, jeśli nie na człowieka cichego, żyjącego w pokoju, który z drżeniem czci moje słowo? Skoro więc mamy udział w tych niezliczonych, wielkich i chwalebnych dziełach, skierujmy teraz znowu wszystkie nasze wysiłki ku pokojowi, który od początku został nam wskazany jako cel. Utkwijmy wzrok w Ojcu i Stwórcy całego Wszechświata. Nie pozwólmy sobie wydrzeć Jego wspaniałych i bezcennych darów, Jego dobrodziejstw, jakich w pokoju nam użycza. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. O miłości wiekuista, każesz malować obraz swój święty i odsłaniasz nam zdrój miłosierdzia niepojęty. Błogosławisz, to się zbliży do Twoich promieni, a dusza czarna w śnieg się zamieni. O słodki Jezu, tu założyłeś tron miłosierdzia swego, by cieszyć i wspomagać człowieka grzesznego. Z otwartego serca, jak ze zdroju czystego, płynie pociecha dla duszy i serca skruszonego. Niech dla obrazu tego cześć i sława płynąć z duszy człowieka nigdy nie ustawa. Niech z serca każdego cześć miłosierdziu Bożemu płynie, teraz i na wieki wieków i w każdej godzinie. Boże mój, gdy patrzę w przyszłość, ogarnia mnie trwoga, ale po cóż zagłębiać się w przyszłość? Dla mnie jest tylko chwila obecna droga, bo przyszłość może w duszy mojej nie zagości. Czas, który przyszedł, nie jest w mojej mocy, by coś zmienić, poprawić lub dodać, bo tego nie dokazał mi ani mędrzec, ani prorocy. A więc co przeszłość w sobie zawarła, na Boga zba- zdawa, zbadać. O chwilo obecna, Ty do mnie należysz cała. Ciebie wykorzystać pragnę, co tylko w mej mocy jest. A chociaż jestem słaba i mała, dajesz mi łaskę swej wszechmocy.
A więc z ufnością w miłosierdzie Twoje idę przez życie jak dziecko małe i składam Ci codziennie w ofierze serce moje, rozpalone miłością o Twoją większą chwałę.